Cześć, witam. Mam do sprzedania Citroena Xsarę, samochód poliftowy z dwa tysiące trzeciego roku. Od nowości Salon Polska, kupiony, użytkowany w Polsce. Jest absolutnie bezwypadkowy. Calusieńki w oryginalnym lakierze. Każdy element oryginalny, progi, podłużnice, słupki, szyby. Nigdy nic nie było w aucie odkręcane, wymieniane. Samochód ma sto osiemdziesiąt sześć tysięcy przejechane, historia cała w cepiku dostępna, jest karta pojazdu, auto z ważnym, świeżym przeglądem technicznym, yy, z ważną polisą O C. Yy, Co ważne, prosty, zwykły, niezawodny silnik jeden sześć starej daty, jeszcze z poprzedniej serii, nie V T I, nie T H P, tylko stary, zwykły, prosty silnik nadający się do gazu. Auto ma sto osiemdziesiąt sześć tysięcy, tak jak powiedziałem. Moc silnika sto dziewięć koni, skrzynia biegów pięciobiegowa. Auto jest fajnie wyposażone, jak na samochód z polskiego salonu dwudziestoletni. Jest skórzana wielofunkcyjna kierownica, jest, są elektryczne lusterka, yy, automatyczne wycieraczki, wielofunkcyjna kierownica. Oczywiście jest klimatyzacja działająca, Radio z komputerem, elektryczne szyby, pięciobiegowa skrzynia, welurowe fotele. Fotele są idealne, idealne, niewymieniane, nieobszywane. Zresztą ciężko by było zdobyć taki materiał. W ogóle całe wnętrze jest w stanie perfekcyjnym. Stara, dobra motoryzacja. Skórzana kierownica, automatyczne wycieraczki, centralny zamek, elektryczne szyby przednie, elektryczne lusterka. Składane fotele w tylnej części. Nie były wożone zwierzęta, nie było w aucie palone, nic nie śmierdzi. Aha, to też jest bardzo fajna kwestia. Cztery poduszki powietrzne. To też się chwali jak na samochód z tamtych lat. Wszystkie elementy tutaj, progi, nadkola, to wszystko jest w oryginalnym stanie. Tutaj jakaś uszczelka, bo ma takie fajne wygłuszenie odbita, natomiast to nie jest, broń Boże, żadna korozja, et cetera. Tutaj progi, to wszystko czyściusieńkie. Delikatnie układ wydechowy, słyszę, że tam już zaczyna się jakaś dziurka. W końcowy patrzyłem, więc po świętach będę to, będę to korygował. Tu jest wgniecenie do podprostowania, ewentualnie do yy, jakiejś naklejki, podmalowania. Auto nie bierze oleju. Wydech jest nieukopcony, czyściutki, ładny. Fotele dzielone, jest koło zapasowe, duży bagażnik, z tego co pamiętam czterysta dziesięć litrów. Klapa, to wszystko czyściusieńkie, nie ma nigdzie nawet jednego purchelka. Auto dobrze jeździ, silnik, skrzynia biegów, sprzęgło, wszystko bez uwag. Aha, co jest też bardzo ważne, w aucie od nowości był trzy razy już wymieniany rozrząd. sto osiemdziesiąt tysięcy, czyli co sześćdziesiąt tysięcy ktoś wymieniał rozrząd. Opony cztery sztuki zimowe, w dobrym stanie.
Tutaj też była stłuczka, jest coś poprawione. No ale wybaczmy, auto ma swoje lata, ma prawo mieć jakieś gniotki, ryski. Wnętrze, raz jeszcze podkreślam, idealne. Boczną poduszkę powietrzną z przodu można wyłączyć. To jest ważne, jeżeli chcemy małego dzieciaczka w pierwszych dwóch latach wozić tyłem do kierunku jazdy na przednim fotelu, zapinając go oczywiście w pasy. Nie mam uwag w ogóle do wnętrza. Tutaj progi z przodu było coś naprawiane delikatnie, ale jest to zrobione, jakaś wstawka mastyka jest zrobiona. Nie ma drzwi, korozji nigdzie. Z tego co patrzyłem, podłoga też jest w fajnym stanie. Auto jest z dwa tysiące trzeciego roku, sto osiemdziesiąt sześć przejechane, jeden sześć prosto benzyna. Można ten samochód oglądać, kupić w Skrzeszewie koło Wieliszewa, dwadzieścia dwa kilometry na północ od Warszawa, Białołęka. Wyrażam zgodę na mierniki, komputery, yy, stacje kontroli pojazdów, et cetera, et cetera. pięćset piętnaście sto czternaście sto trzy, pięćset piętnaście sto czternaście sto trzy. Na auto wystawiam fakturę V A T marża, więc kupujący nie musi płacić podatku yy, od wzbogacenia dwa procent. Tutaj jakaś od słońca już wyblakła naklejka, miałem ją zerwać, ale yy, chodzi o pokazanie auto kupione na Górczewskiej w Hitkarze w Warszawie. Opony spokojnie, bardzo fajny stan. Przednie, tylnie. Nie ma wycieków, to jest też bardzo ważne. Auto skręca, hamuje, nic nie puka. Tak jak widzicie, parę minut chodzi, żadne kontrolki w samochodzie się nie palą na desce, żadne czeki, et cetera. Zapraszam, pięćset piętnaście sto czternaście sto trzy, pięćset piętnaście sto czternaście sto trzy, Citroen Xsara Polift, Salon Polska, jeden sześć benzyna, sto dziewięć koni, klimatyzacja, fajna wersja wyposażenia, auto bezwypadkowe.